Trzy najsilniejsze trendy w modzie okularowej na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Kochani, dzisiaj opowiem Wam o trendach, ale takich w modzie bardzo użytkowej, czyli nie high fashion, ale trendach, które faktycznie będą sprawdzały się na ulicy i wśród takich tradycyjnych użytkowników okularów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Pierwszy silny trend to właśnie takie masywne prostokąty. W ogóle ja uważam, że dwa tysiące dwudziesty piąty rok to będzie rok prostokątnych opraw. Mogą być one takie jak moje, ale mogą być równie dobrze delikatniejsze, e, mniej masywne, tak jak na przykład, e, ta elegancka, klasyczna, ale jednak zupełnie inna niż dotychczasowa oprawka. Drugi silny trend to kółeczko i widzę, że już w Polsce naprawdę coraz więcej kobiet przekonuje się do tego typu kształtu okularów i bardzo dobrze, bo on jest świetny, jeżeli Wasza twarz jest trójkątna lub prostokątna lub owalna, tak jak moja, więc praktycznie to są oprawki dla każdej kobiety. I trzeci silny trend to jajeczko. Modele zdecydowanie nie, każde, nie dla każdego, ale będą na pewno królowały wśród młodzieży. Daj mi koniecznie znać w komentarzu, który z tych trzech trendów przemawia do Ciebie najbardziej.